A potem rób ta co chce. Jak ja już będę na stronie.
Chciałem dopytać, Kamil Szwarbuła, Polskie Radio, bo w tamtą
To ja bym jednak prosił, bo ja będę wyznaczał, dobrze? Za chwilę, dobrze? Proszę tutaj było zgłoszenie.
Mam takie pytanie, czy po wczorajszej konferencji partii Korwin, Wipler, Wiplera i Korwina, Dariusz Matecki, prawicowy internet kropka p l.
Ale pan się nie przedstawił.
Jakie pan widzi szanse na to, czego oczekują Polacy, czyli na zjednoczenie tych wszystkich antysystemowych ruchów, typu Ruch Narodowy, właśnie Korwin, Grzegorz Braun?
Z pewnością będę chciał zaprosić wszystkich antysystemowych kandydatów do startu z naszych list. Łącznie z panem Korwinem, mimo że nie zamierzamy prowadzić rozmów jakichś tak zwanych koalicyjnych. Takie rozmowy były przeprowadzone. Ubolewam nad tym, że mimo iż umówiliśmy się przed ostatnią rozmową, że nic absolutnie z tych, z tych rozmów nie wycieknie na zewnątrz, pan Wipler z panem Korwinem relacjonują, relacjonują tę rozmowę. Ale z drugiej strony jestem też kontent, bo to jakby upewnia mnie w słuszności podjęcia decyzji, że nie będę współpracował z ludźmi, którzy łamią umowy. Natomiast na pewno z całą pewnością pana Korwina zaprosimy na, na listy, na listy ruchu, który się klaruje, który powstaje. Pana Korwina, panią Ogórek, pana Brauna, pana Kowalskiego, pana Tananio. Z całą pewnością.
Panie Pawle, Marcin Wiko, Tygodnik w sieci. Rozmawialiśmy tutaj z ludźmi, oni są trochę rozczarowani, bo przyjechali z całej Polski, a usłyszeli bardzo mało konkretów. Czy nie należało powiedzieć im trochę więcej, jeżeli nie programu, to chociaż odrobinę tej strategii, o której pan mówił?